W czwartej lidze podkarpackiej nie ma nudy, bo punkty tracą nawet liderzy. Zapraszamy na CzwartoLiGolazo, czyli magazyn goli piłkarskiej czwartej Ligi Podkarpackiej. Tym razem pokażemy Wam gole z dwudziestej pierwszej kolejki. Wszystkie dziewięć spotkań rozegrano w Wielką Sobotę. Ciekawie zapowiadały się starcia Stali Łańcut z Legionem czy J K S-u Jarosław z Kosmosem Nowotaniec. I ciekawe były, ale nie tylko te. Zaczynamy w Sanoku, gdzie zameldowały się rezerwy Stali Rzeszów i dość szybko objęły prowadzenie. Z szybką kontrą popędził duet Kacprów Plichta i Sadłocha. Ten pierwszy wykorzystał błąd obrońcy, zagrał do kolegi z zespołu, a były gracz Stali Mielec otworzył wynik meczu. W dwudziestej piątej minucie gospodarze wyrównali. Piłkę w pole karne zagrał Piotr Lorenz, jej lot przedłużył Miłosz Gierczak, a akcję wykończył Dawid Czyrny. Zwycięskiego gola dla gospodarzy zdobył w sześćdziesiątej pierwszej minucie po podaniu Miłosza Gierczaka pięknym strzałem Łukasz Tabisz. Ekoball Stal Stal dwa Rzeszów dwa do jednego. W Głogowie Małopolskim spotkały się zespoły, które tydzień wcześniej odniosły pewne zwycięstwo – Głogovia i Iglopol. W pierwszej połowie było bez goli, ale druga rozpoczęła się od bramki z rzutu wolnego Marcina Stefanika z około dwudziestu metrów. Głogovia szybko odpowiedziała akcją lewą stroną boiska, piłkę w pole karne zagrał jeden z gospodarzy, a do bramki skierował ją Tomasz Płonka. Decydujący gol padł w siedemdziesiątej ósmej minucie. Aleksander Okoń podał do Wojciecha Kosa, a ten z kilku metrów wpakował piłkę do siatki, dając trzecie z rzędu zwycięstwo Iglopolowi. Głogovia Iglopol jeden do dwóch. Ciekawie zapowiadało się spotkanie w Jarosławiu, gdzie J K S podejmował lidera z Nowotańca. Podbudowani wygraną w Boguchwale gospodarze nie przestraszyli się kosmosu. Goście objęli prowadzenie w pięćdziesiątej ósmej minucie. Dżana Pakadze zagrał na głowę Wiktora Komczenki i było zero do jednego. Miejscowi się nie poddali. W osiemdziesiątej szóstej minucie Piotr Pindak wrzucił piłkę z wolnego w pole karne, obrońcom udało się ją odbić, ale wpadła pod nogi Alana Nowogrodzkiego, który pięknym strzałem z szesnastu metrów wyrównał na jeden do jednego i takim wynikiem zakończyło się to starcie J K S-u z Kosmosem. W Wiśniowej Wisłok podejmował Błękitnych Ropczyce. W szesnastej minucie w polu karnym gości faulowany był Rusłan Kowtok, a karnego na gola zamienił Karol Czelny. W pięćdziesiątej pierwszej minucie było dwa do zera. Jakub Krok podał do Michała Szymańskiego, a ten z bliskiej odległości pokonał Łukasza Psiodę. W siedemdziesiątej drugiej minucie po raz drugi w tym meczu do siatki trafił Czelny, tym razem po podaniu od Pawła Piątka. Na cztery do zera w siedemdziesiątej szóstej minucie podwyższył Michał Szymański.
A gola honorowego dla Błękitnych zdobył w zamieszaniu podbramkowym Tomasz Nalepka. Wisłok Błękitni cztery do jednego. W samo południe na Załężu spotkały się dwie walczące o utrzymanie ekipy z Rzeszowa, Korona i rezerwy Resovii. Jak się okazało, był to wyjątkowo obfity w gole mecz. W dwunastej minucie pierwszy na listę strzelców wpisał się po wrzucie z autu Lucia Ceciego Dmytro Pirnach. Na dwa do zera podwyższył po dwójkowej akcji z Kacprem Karczem Mateusz Bondarenko. W dwudziestej trzeciej minucie Resovia prowadziła trzy do zera po tym, jak pewnym strzałem z karnego popisał się Kacper Karcz. Pięć minut później piłkę w kierunku bramki gospodarzy zagrał Dmytro Pirnach, jej lot głową przedłużył Kacper Szymkiewicz i było cztery do zera. Gospodarze przed przerwą odrobili część strat po akcji prawą stroną i golu Juliusza Nowaka. Ale po zmianie stron znów strzelała Resovia i to ostro. Na pięć do jednego podwyższył Mikołaj Marciniec po podaniu Kacpra Szymkiewicza. Na sześć do jednego głową piłkę do siatki skierował Mateusz Bielenda. Siódmego gola dla Resovii zdobył w sześćdziesiątej piątej minucie Lucio Ceci po rzucie karnym na nim samym. W sześćdziesiątej dziewiątej minucie piłkę z rzutu rożnego zagrał Jakub Jaroch, a głową do siatki skierował ją Bondarenko. Dwa ostatnie gole padły po strzałach Damiana Koteckiego. Najpierw w osiemdziesiątej pierwszej minucie, a wynik meczu ustalił na dwie minuty przed końcem meczu. Korona Resovia dwa, jeden do dziesięciu. Inny zespół z dolnych rejonów tabeli Lechia Sędziszów gościła Izolatora Boguchwała. Prowadzenie w dwudziestej ósmej minucie objęli goście. Akcję przeprowadzili Eryk Ciemierkiewicz z Mateuszem Kasprzykiem, a wykończył ją celnym strzałem Marcin Krajewski. Ten sam zawodnik zapisał się w protokole meczowym jeszcze dwa razy. Najpierw w trzydziestej czwartej minucie podwyższył na dwa do zera po dośrodkowaniu z prawej strony boiska, a osiem minut później zachował się wyjątkowo niesportowo, uderzając przeciwnika ręką w twarz. Utrata jednego z graczy nie wpłynęła na rozstrzygnięcie w tym meczu, a dodatkowo goście w osiemdziesiątej minucie strzelili trzeciego gola po strzale Lucjana Frydrycha. Lechia Izolator zero do trzech. Stal Łańcut podejmowała Legion Pilzno. Po tym jak punkty stracił Kosmos, gospodarze mogli zostać liderem, to jednak nie było łatwe. W czterdziestej pierwszej minucie z interwencją nie zdążył Arkadiusz Słysz i sfaulował rywala, a sędzia podyktował karnego, którego na gola zamienił Tomasz Barycza.
W sześćdziesiątej szóstej minucie faulowany w polu karnym był Oskar Mazur i po raz drugi z wapna nie pomylił się Barycza. Łańcucianie nie chcieli się poddać, zaatakowali, ale stać ich było tylko na jednego gola. W doliczonym czasie sędzia podyktował karnego za faul Bartłomieja Czyjta na Jakubie Więcku, a z karnego pewnym strzałem popisał się Wojciech Rejman. Stal Legion jeden do dwóch. Inny aspirujący do awansu zespół Pogoń Sokół Lubaczów mierzył się u siebie z Sokołem Kamień. W dwudziestej czwartej minucie Adrian Piekut sfaulował w polu karnym Grzegorza Gawle i sędzia wskazał na rzut karny, którego na gola zamienił Kacper Rob. W pięćdziesiątej siódmej minucie sędzia Jakub Koza po raz drugi wskazał na jedenastkę, tym razem za zagranie ręką zawodnika stojącego w murze i po raz drugi pewnym egzekutorem okazał się Rob. Goście zdobyli gola kontaktowego w sześćdziesiątej czwartej minucie. Z rzutu wolnego piłkę w pole karne zagrał Marcin Dec, a w zamieszaniu do bramki skierował ją Mateusz Gdowik. W siedemdziesiątej szóstej minucie gospodarze podwyższyli. Piłkę przed pole karne zagrał Kamil Matofi, tam strzał oddał Lukas Guedes, a piłka po rykoszecie wpadła do siatki gości. Trzy minuty później miejscowi praktycznie zamknęli mecz. Zza pola karnego huknął Rob, piłka odbiła się od poprzeczki, a skuteczną dobitką popisał się Władysław Rosjakow. W doliczonym czasie Rob z kolejnego rzutu karnego skompletował hat-tricka. Tym razem w polu karnym przyjezdnych faulowany był Michał Sitek. Pogoń Sokół, Sokół Kamień pięć do jednego. O tej samej porze co w Lubaczowie w Kolbuszowej Dolnej inny Sokół gościł Polonię Przemyśl. W pierwszej połowie nie było goli, ale drugą lepiej zaczęli gospodarze. W pięćdziesiątej minucie solową akcją popisał się Patryk Szczurek, który dał prowadzenie swojej drużynie. Ten sam zawodnik podwyższył na dwa do zera trzy minuty później, tym razem przy dużym udziale i podaniu Michała Mazurka. Dla ekipy trenera Marcina Wołowca było to czwarte wiosenne zwycięstwo. Sokół Polonia dwa do zera. Remis Kosmosu w Jarosławiu to spora niespodzianka. Resovia dwa z kolei jako pierwsza w tym sezonie zdobyła w jednym meczu dwucyfrową liczbę goli. Strzelecko być może odblokowała się też Pogoń Sokół Lubaczów. Straty punktów Kosmosu i Stali Łańcut zmian w tabeli nie spowodowały, ale w czołówce znów zrobiło się ciasno. O dwa miejsca awansował Izolator Boguchwała. W dwudziestej drugiej kolejce kolejne emocje. Następny trudny mecz czeka Stal Łańcut, które jedzie do Dębicy na starcie z Iglopolem. Kosmos z kolei podejmuje Lechię Sędziszów. Dziękujemy za obejrzenie tego magazynu goli CzwartoLiGolazo i do zobaczenia za tydzień.